Ciekawe, ile czasu dziennie poświęcacie na korzystanie z internetu? Czy starcza wam czasu bez pośpiechu odrobić lekcje, pograć w piłkę czy spotkać się ze znajomymi? Zobaczcie, co przytrafiło się Magdzie.
Obiad. Ścisz to. Oj tam, oj tam, no. Nie przeszkadzaj. Koniec na dzisiaj, moja panno. Nawet się nie rozebrałaś, nie zjadłaś. Koniec. Nie będziesz mi rozkazywać, rozumiesz? Co się z tobą dzieje? To nie jest twoja sprawa. Ja mam swoje życie i nie rozkazujesz mi. Przestań. Kurde, nie będziesz mi rozkazywać.
Od komputera można się uzależnić. Dla wielu osób świat realny i świat internetu zamieniły się miejscami. Pamiętajcie, że prawdziwe życie dzieje się w realnym świecie, nie na monitorze komputera. Na wszystko jest czas. Na siedzenie przed komputerem też. Uważajcie jednak, żeby komputer nie stał się najważniejszą rzeczą w waszym życiu.